Życie, które zbudował Trevor Morrison, wydawało się równie solidne jak struktury kodu, które pisał każdego dnia. W wieku 42 lat był starszym inżynierem oprogramowania w jednej z najbardziej obiecujących firm technologicznych w Seattle. Zarabiał dobrze, posiadał wygodny dom w Maple Valley i od 15 lat był mężem Amandy, menedżerki marketingu w kreatywnej agencji w centrum miasta. Dla każdego zewnętrznego obserwatora Trevor i Amanda byli wzorem stabilnej pary, takiej, która przeszła już fazę młodzieńczej namiętności i osiadła w strefie wzajemnego komfortu. Jednak komfort, jak Trevor miał odkryć tamtej sobotniej nocy, można interpretować na radykalnie różne sposoby. Amanda zmieniała się od kilku tygodni. Nic rzucającego się w oczy, ot drobne uwagi, które Trevor początkowo zbywał. Nigdy nie jesteś o mnie zazdrosny, Trevor, powiedziała pewnego ranka przy kawie. Roześmiał się, myśląc, że to komplement. Bo ci ufam, kochanie. Amanda skrzywiła się. Ale zazdrość pokazuje, że ci zależy, że boisz się mnie stracić. Trevor zmarszczył brwi, zbity z tropu tą logiką. Przecież mi zależy. Po prostu nie mam kompleksów. Westchnęła teatralnie i zmieniła temat, ale Trevor zauważył w jej głosie coś nowego. Nutę frustracji, której wcześniej nie było. Potem pojawiły się kolejne komentarze. Jesteś taki przewidywalny, stajemy się współlokatorami. Pary potrzebują ekscytacji, pasji. Trevor próbował być bardziej romantyczny. Przynosił kwiaty, rezerwował kolację, ale Amanda zawsze wydawała się rozczarowana, jakby oczekiwała czegoś innego, czego nie potrafił zidentyfikować. Impreza z okazji 40. urodzin Brada Simonsa, najlepszego przyjaciela Trevora od czasów studiów, odbywała się w wynajętej rezydencji w Bellevue z widokiem na jezioro Washington. Brad postawił na rozmach, zapraszając ponad setkę gości, przyjaciół, kolegów z pracy i znajomych. Trevor był podekscytowany. Rzadko miał okazję zrelaksować się z przyjaciółmi na tak dużej imprezie. Amanda spędziła godziny na przygotowaniach, wybierając obcisłą czerwoną sukienkę, którą Trevor szczerze skomplementował. Wyglądasz pięknie, powiedział, całując ją w szyję. Uśmiechnęła się, ale był to dziwny uśmiech, pełen oczekiwania, którego Trevor nie rozumiał. W drodze na przyjęcie Amanda tryskała energią, kompulsywnie sprawdzając telefon. Wszystko w porządku? Zapytał Trevor. Wspaniale! Po prostu cieszę się na imprezę. Odparła nieco zbyt szybko. Gdy dotarli na miejsce, rezydencja pękała w szwach. Głośna muzyka, otwarty bar, goście rozproszeni między przestronnym salonem, terenem przy basenie, a ogrodem oświetlonym lampami LED.
Trevor przywitał się z promiennym Bradem i zaczął krążyć wśród znajomych. Amanda trzymała się blisko niego przez pierwsze 20 minut, po czym oznajmiła, że pójdzie po drinka i odnajdzie swoje koleżanki. Trevor został, rozmawiając z Dave'em i Brandonem, kolegami z firmy, o nowym projekcie. Wtedy właśnie zauważył Jake'a Sullivana przechodzącego przez pokój. Jake pracował z Amandą w agencji. Trevor znał go z kilku imprez firmowych. Przystojny, samotny, znany z zamiłowania do flirtu. Trevorowi nigdy to nie przeszkadzało, bo ufał Amandzie, ale coś w sposobie, w jaki Jake rozglądał się po sali, niejasno go zaniepokoiło. Pół godziny później Trevor stał w rogu pokoju, rozmawiając z Bradem o planowanym remoncie domu, gdy usłyszał śmiech Amandy. Nie był to jej zwykły śmiech. Był zbyt głośny, teatralny. Odwrócił głowę i zobaczył ją przy barze, stojącą zdecydowanie zbyt blisko Jake'a. Śmiejąc się, dotykała jego ramienia, odrzucając włosy do tyłu tym charakterystycznym gestem, który Trevor dobrze znał. Gestem, którego używała, flirtując z nim lata temu. Trevor zmarszczył czoło. Brad podążył za jego wzrokiem i skrzywił się. Stary, co ona robi? Trevor nie odpowiedział, tylko patrzył. Amanda szeptała teraz coś do ucha Jake'a, który uśmiechał się szeroko. Jej dłonie spoczywały na jego ramieniu o wiele za długo. Inni goście zaczęli to zauważać. Sarah, przyjaciółka Amandy, wyglądała na zakłopotaną, rozglądając się, jakby miała nadzieję, że ktoś zainterweniuje. Trevor poczuł zimny dreszcz przebiegający mu po plecach. To nie była zazdrość w tradycyjnym sensie. To było coś gorszego. Upokorzenie. Stał i patrzył, czekając, aż Amanda przestanie, aż zda sobie sprawę z tego, co robi. Ale ona nie przestawała. Wzięła Jake'a za rękę i pociągnęła go na parkiet. Muzyka była skoczna, ale sposób, w jaki tańczyła Amanda, nie był przyjacielski. Był zmysłowy, prowokacyjny. Odwróciła się do Jake'a plecami, a on położył dłonie na jej talii. Trevor zobaczył, jak kilka osób dyskretnie robi zdjęcia. Niektórzy śmiali się nerwowo, inni byli wyraźnie zszokowani. Brad położył Trevorowi rękę na ramieniu. Chcesz, żebym tam podszedł? Trevor powoli pokręcił głową. Nie. Niech dokończy przedstawienie. 10 minut, które ciągnęły się jak wieczność. Amanda i Jake zeszli z parkietu i skierowali się w stronę jednej z kanap. Dosłownie usiadła mu na kolanach, zarzucając ramię na szyję Jake'a, gdy rozmawiali. Trevor zobaczył, jak Jennifer, inna przyjaciółka, próbuje podejść do Amandy. Prawdopodobnie by ją ostrzec, ale Amanda zbyła ją lekceważącym gestem dłoni. Wtedy wreszcie spojrzała w kierunku Trevora. Ich spojrzenia się spotkały. Uśmiechnęła się.
A był to uśmiech pełen oczekiwania, jakby czekała na jego gwałtowną reakcję. Trevor zachował całkowicie neutralny wyraz twarzy, nie okazując żadnych emocji. Patrzył jeszcze przez 3 sekundy, po czym podniósł swój płaszcz z krzesła obok. Brad to zauważył. Trevor, co zamierzasz zrobić? Trevor odpowiedział dziwnie spokojnym głosem. Wracam do domu, dzięki za imprezę, Brad. 100 lat. Zasługujesz na coś lepszego niż ten cyrk. Przeszedł przez pokój, nie patrząc już na Amandę, skinął głową kilku osobom i wyszedł frontowymi drzwiami. Amandzie zajęło około 5 sekund, by przetworzyć to, co się stało. Gwałtownie wstała z kolan Jake'a, niemal potykając się na obcasach, i pobiegła za Trevorem. Dogoniła go na parkingu, dysząc. Trevor, Trevor, poczekaj! On już trzymał w dłoni kluczyki do samochodu, otwierając drzwi. Trevor, to był tylko test. Zaśmiała się nerwowo, jakby to była najbardziej oczywista rzecz na świecie. Test, żeby sprawdzić, czy nadal ci na mnie zależy, czy masz w sobie jeszcze pasję, czy potrafisz być zazdrosny. Trevor zatrzymał się i powoli odwrócił. Jego twarz wyglądała inaczej. Amanda nigdy wcześniej nie widziała na niej takiego wyrazu. Zimnego, odległego. Gratuluję, Amando, powiedział powoli. Zdałaś test, a ja odkryłem, że już mi nie zależy. Wsiadł do samochodu. Amanda zaczęła walić w szybę. Trevor, nie rób tego. To był tylko głupi trend z TikToka, który miał na nowo rozpalić namiętność. Wszyscy tak robią. Uruchomił silnik bez słowa i wyjechał z parkingu, zostawiając ją na szpilkach i w czerwonej sukience, kompletnie zagubioną. W drodze do domu Trevor prowadził jak automat, podczas gdy jego umysł pracował na najwyższych obrotach. 15 lat małżeństwa, 15 lat zaufania, partnerstwa, wspólnych planów, a ona postanowiła publicznie go upokorzyć na oczach przyjaciół i znajomych w ramach eksperymentu z mediów społecznościowych. Zacisnął dłonie na kierownicy. Nie chodziło o Jake'a, chodziło o absolutny brak szacunku. Zaplanowała to, zaprosiła faceta, odegrała przedstawienie, wszystko było wykalkulowane. Trevor czuł gniew, ale był to gniew zimny, analityczny. Zwykle nie działał impulsywnie, ale pewnych granic nie można było przekraczać, a Amanda nie tylko jedną przekroczyła, ona ją wysadziła w powietrze. Do domu dotarł o 23:15. Było cicho i ciemno. Trevor zapalił światła i poszedł prosto do swojego gabinetu, by włączyć komputer. Pierwszy krok. Zostawił wiadomość na poczcie głosowej Roberta Sterna, swojego adwokata rozwodowego, którego kontakt zachował od kolegi, który kilka lat wcześniej przechodził przez separację. Robercie, tu Trevor Morrison. Muszę natychmiast złożyć pozew o rozwód. Zadzwoń, jak tylko to odsłuchasz, nieważne o której godzinie.
Drugi krok. Zalogował się na ich wspólne konta bankowe i przelał połowę salda na swoje osobiste konto. To nie była kradzież, to było zabezpieczenie. Trzeci krok. Wyszukał całodobowe firmy przeprowadzkowe. Znalazł jedną o nazwie Fast Move Seattle, która działała w nocy. Zadzwonił. Potrzebuję ciężarówki jutro na 7 rano. Adres w Maple Valley. Będę ładował rzeczy osobiste, średniej wielkości meble, sprzęt biurowy. Ile to będzie kosztować? Zarezerwował usługę za $1200. Czwarty krok. Zaczął pakować swoje rzeczy. Ubrania, elektronikę, dokumenty osobiste, zdjęcia rodzinne, które należały tylko do niego, książki, narzędzia. Pracował metodycznie, bez emocji, jakby wykonywał linijki bezbłędnego kodu. O 1:05 w nocy Trevor usłyszał, jak samochód Amandy wjeżdża do garażu. Wróciła. Kontynuował pakowanie swoich książek o programowaniu do kartonu. Amanda wpadła przez drzwi frontowe, wciąż na obcasach, z rozmazanym makijażem. Trevor, dzięki Bogu jesteś, musimy porozmawiać. Zamilkła, gdy zobaczyła pudła, stosy jego ubrań, rozmontowane biurko. Co ty robisz? Jej głos podskoczył o oktawę. Trevor nie przerywał pakowania. Wyprowadzam się. Amanda wybuchnęła histerycznym śmiechem. Wyprowadzasz się? Trevor, przestań. To był tylko głupi test. Żart. Kocham cię. Wreszcie przerwał i odwrócił się do niej. Żart, powtórzył wolno. Upokorzyłaś mnie na oczach setki ludzi. Usiadłaś innemu mężczyźnie na kolanach. Tańczyłaś wokół niego, szeptałaś mu do ucha, a wszystko to na oczach naszych przyjaciół, w ramach żartu. Amanda podeszła bliżej, a po jej policzkach zaczęły płynąć łzy. Chciałam tylko, żebyś pokazał, że ci zależy. Nigdy nie jesteś zazdrosny. Nigdy nie okazujesz emocji. Czuję się niewidzialna. Trevor powoli pokręcił głową. Zrobiłaś ze mnie idiotę, Amando. Ludzie robili zdjęcia. Zdjęcia mojej żony siedzącej na kolanach innego faceta. Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę, co to robi z moją reputacją? Z naszym małżeństwem? Ale najgorsze jest to, że to zaplanowałaś. Specjalnie zaprosiłaś Jake'a. Przećwiczyliście to. Amanda zbladła. Skąd ty... Trevor roześmiał się bez cienia wesołości. Bo nie jestem idiotą. Sposób, w jaki bez przerwy sprawdzałaś telefon, gdy przyjechaliśmy, jak od razu do niego podeszłaś, to, że on nie wyglądał na zaskoczonego, odegraliście tę szopkę. Amanda osunęła się na kanapę, szlochając. To był mój pomysł. Jake tylko zgodził się pomóc. On jest tylko kolegą z pracy. Trevor, przysięgam. Trevor wrócił do pakowania. Już mnie to nie obchodzi. Zerwała się na równe nogi. Jak możesz tak mówić? 15 lat, Trevor. 15 lat.
Znów przestał, a tym razem w jego głosie pobrzmiewał ciężki ból. Dokładnie. 15 lat, Amando, a ty zniszczyłaś to wszystko dla jakiegoś testu z TikToka. Postawiłaś nasze małżeństwo, naszą historię, moją godność na drugim miejscu, bo chciałaś taniej emocjonalnej walidacji. Upokorzyłaś mnie na urodzinach mojego najlepszego przyjaciela. Brat był zażenowany na własnej imprezie przez ciebie. Ludzie zapamiętają tę noc nie z powodu przyjęcia, ale z powodu żałosnego przedstawienia, które urządziłaś. Amanda była zdesperowana. Naprawię to. Przeproszę wszystkich, napiszę w internecie, że to było nieporozumienie. Trevor zaśmiał się gorzko. Nieporozumienie? Amando, wszyscy to widzieli. Są zdjęcia, filmiki. Myślisz, że przeprosiny na Instagramie wymażą to upokorzenie? Wyjął telefon i jej pokazał. Dostał już 5 wiadomości od znajomych. Dave. Stary, co to do diabła było? Sara. Trevor, tak mi przykro, próbowałam ją ostrzec. Jennifer. Jestem w szoku, tak się nie robi. Brad. Stary, jeśli czegoś potrzebujesz, dzwoń. Przykro mi. Nawet ludzie, których Trevor ledwo znał, wysyłali wiadomości pełne wsparcia lub ciekawości. Upokorzenie było publiczne i nieodwracalne. Amanda zagrała ostatnią kartą. Trevor, popełniłam ogromny błąd, wiem, ale możemy przez to przejść. Chodźmy na terapię dla para, odbudujmy zaufanie. Trevor stanowczo pokręcił głową. Nie ma już żadnego zaufania, Amando. Zniszczyłaś je doszczętnie. Przez 15 lat dawałem ci kredyt zaufania. Byłem twoim partnerem. Ufałem ci, a ty zinterpretowałaś to jako słabość, jako brak pasji. Chciałaś dramatu, zazdrości, ekscytacji. Gratuluję. Teraz to masz. Tylko nie w taki sposób, jakiego się spodziewałaś. Wrócił do pakowania. Amanda siedziała na kanapie, płacząc, podczas gdy on metodycznie oddzielał swoje życie od tego domu. O 3:00 nad ranem próbowała go powstrzymać fizycznie, chwytając za karton. Trevor, proszę, nie rób tego. Delikatnie, ale stanowczo odebrał jej pudło. Ciężarówka przyjeżdża o 7:00 rano. Sugeruję, żebyś wymyśliła jakąś wymówkę dla sąsiadów. Trevor spał 2 godziny na kanapie w gabinecie, obudził się o 5:30, wziął prysznic i kontynuował porządki. O 6:40 Amanda zeszła na dół w piżamie, z oczami opuchniętymi od płaczu. Trevor, pozwól mi powiedzieć ostatnią rzecz. Przerwał i spojrzał na zegarek. Masz 3 minuty.
Amanda wzięła głęboki oddech. Kocham cię. Popełniłam największy błąd w życiu. Dostałam obsesji na punkcie tych głupich internetowych pomysłów na związki, pasję, zasję, zazdrość. Przekonałam samą siebie, że ci nie zależy, bo byłeś taki spokojny, taki stabilny. Pomyliłam twoją dojrzałość z obojętnością. Byłam kompletną idiotką. Ale proszę, nie wyrzucaj 15 lat przez jedną noc. Trevor wpatrywał się w nią. Amando, to nie była jedna noc, to były tygodnie twoich aluzji, że jestem niewystarczający, że nasze małżeństwo jest nudne, że brakuje mu ekscytacji. To były miesiące porównywania naszego związku do par z mediów społecznościowych. To ty wolałaś uwierzyć treściom influencerów, zamiast przeprowadzić ze mną szczerą rozmowę. I to wszystko doprowadziło do tego, że usiadłaś innemu facetowi na kolanach, na oczach wszystkich. To nie był błąd jednej nocy, to był schemat. Punktualnie o 7 rano ciężarówka Fast Move Seattle podjechała pod dom. Był słoneczny sobotni poranek w Maple Valley, a sąsiedzi rozpoczynali swoje weekendowe rytuały. Widok ciężarówki przeprowadzkowej zaparkowanej pod domem Morrisonów natychmiast przyciągnął uwagę. Trevor otworzył garaż i zaczął ładować swoje pudła, rozmontowane biurko, regał, walizki. Amanda wyszła w piżamie, boso, na trawnik przed domem. Trevor, proszę, nie rób tego, ludzie patrzą. Ładował dalej bez przerwy. Chciałaś ekscytacji, Amando, oto ona. Dwaj pracownicy firmy przeprowadzkowej pracowali sprawnie. Sharon i Bill Hendersonowie, sąsiedzi od 8 lat, byli w swoim ogrodzie, wyraźnie udając, że podlewają rośliny, podczas gdy w rzeczywistości obserwowali całą scenę. Margaret Foster z naprzeciwka nawet nie udawała. Stała w oknie z filiżanką kawy. Amanda była zdesperowana, błagając na trawniku, gdy Trevor podawał meble pracownikom. Wtedy pojawił się Brad. Wysiadł pośpiesznie z samochodu i podszedł prosto do Trevora. Stary, spałeś w ogóle? Trevor uśmiechnął się ze zmęczeniem. 2 godziny. Brad spojrzał na pudła, ciężarówkę, Amandę płaczącą na trawniku. Jesteś tego pewien? Trevor kiwnął głową. Pewniejszy niż czegokolwiek w życiu. Brad spojrzał na Amandę z ledwo skrywaną pogardą. Mówi, że to był test. Połowa gości widziała zdjęcia i filmiki, które krążyły wczoraj w nocy. Jake wyszedł o 2:00. Ona została prawie do 1:00, próbując tłumaczyć koleżankom, że to nieporozumienie. Nikt nie kupił tej bajki.
Trevor westchnął. Spodziewałem się. Brat zawahał się. Trevor, właśnie się czegoś dowiedziałem. Sara powiedziała mi dziś rano. Amanda i Jake flirtowali w pracy od miesięcy. SM, S, lunche, drinki po pracy. Sara myślała, że to tylko przyjaźń, ale po wczorajszej imprezie sprawdziła u innych w agencji. Ich relacja nie była nowa. Trevor poczuł się, jakby dostał cios w brzuch, ale zachował neutralny wyraz twarzy. To ma sens. Brat położył mu rękę na ramieniu. Przykro mi, stary. Zasługujesz na to, żeby wiedzieć. Trevor podziękował mu, skończył ładowanie, zapłacił pracownikom gotówką i podał im adres tymczasowego magazynu, który wynajął online o 5 rano. Ciężarówka odjechała. Trevor stał na ulicy, patrząc na dom, który był jego przez 8 lat. Amanda klęczała na trawniku, kompletnie załamana. Sąsiedzi patrzyli z mieszaniną litości i ciekawości. Trevor wsiadł do samochodu, uruchomił silnik i odjechał, nie oglądając się za siebie. Pierwszy tydzień Trevor spędził w hotelu. Jego prawnik, Robert Stern, działał szybko. Dokumenty rozwodowe zostały przygotowane i dostarczone Amandzie do czwartku. W ciągu pierwszych 5 dni próbowała dzwonić do niego 83 razy. Trevor ją zablokował. Pojawiła się w jego biurze. Ochrona ją wyprowadziła. Wysyłała kwiaty, listy, wiadomości przez wspólnych znajomych. Trevor wszystko ignorował. Historia rozeszła się błyskawicznie. W mediach społecznościowych niektórzy wspólni znajomi po cichu przestali obserwować Amandę. Jake Sullivan stał się w ich kręgu towarzyskim persona non grata. Kilku wspólnych kolegów skonfrontowało się z nim, uważając, że zgoda na taki test była podła. Jake próbował się bronić, mówiąc, że Amanda nalegała, a on był głupi, że się zgodził, ale szkody zostały wyrządzone. W ich agencji współpracownicy zaczęli traktować ich inaczej, zwłaszcza gdy historia wyciekła wewnętrznie. Atmosfera stała się tak napięta, że 3 tygodnie później Jake zrezygnował z pracy i przyjął stanowisko w Portland, całkowicie opuszczając Seattle. Amanda została w agencji, ale jej reputacja legła w gruzach. Menedżerka marketingu, która publicznie flirtowała z kolegą z pracy i zniszczyła 15-letnie małżeństwo, nie była materiałem na awans. Rozwód przebiegł stosunkowo szybko, ponieważ Trevor nie chciał walczyć o każdy drobiazg, chciał po prostu się uwolnić. Zachował swoją część inwestycji, połowę majątku i rzeczy osobiste. Amanda zatrzymała dom, ale musiała sama spłacać kredyt hipoteczny, co było dużym obciążeniem dla jednej pensji. Próbowała go sprzedać, ale rynek był powolny. W dokumentach sądowych jako powód podano Różnice nie do pogodzenia, ale wszyscy ich przyjaciele doskonale wiedzieli, co się stało. Prawnik Amandy próbował argumentować, że Trevor porzucił dom, ale Robert Stern przedstawił wiadomości i zdjęcia z nocy imprezy, w tym ujęcia Amandy na kolanach Jake'a, i sędzia nie okazał współczucia. W ciągu 6 miesięcy rozwód został sfinalizowany. Trevor przeniósł się do nowoczesnego loftu na Capitol Hill, blisko pracy. Mieszkanie było mniejsze niż dom w Maple Valley, ale było tylko jego, wolne od skażonych wspomnień. Rzucił się w wir pracy, awansował na głównego architekta oprogramowania i zaczął jeździć na konferencje. Powoli odbudował swoje życie towarzyskie. Brad pozostał lojalnym przyjacielem, wprowadzając Trevora w nowe kręgi. 8 miesięcy po separacji, na konferencji technologicznej w Portland, Trevor poznał Rachel Chen, inżynierkę danych w startupie. Była inteligentna, bezpośrednia, dojrzała. Żadnych gier. Zaczęli rozmawiać, potem regularnie się spotykać. Rachel wiedziała o rozwodzie, ponieważ Trevor od początku był szczery. Przykro mi, że przez to przeszedłeś, powiedziała po prostu. Ale dziękuję, że nie pozwoliłeś, by cię to zgorzkniało. Trevor zdał sobie sprawę, że nie czuje goryczy. Czuł się wolny. Amanda nie miała tyle szczęścia. Połączenie wysokiego kredytu, zszarganej reputacji w pracy i izolacji społecznej doprowadziło ją do podejmowania złych decyzji. Próbowała randkować, ale związki rozpadały się, gdy tylko mężczyźni dowiadywali się o teście zazdrości. W końcu zmieniła agencję, przyjmując niższe stanowisko w mało znanej firmie marketingu cyfrowego, byle tylko uciec od toksycznego środowiska. Nieliczni przyjaciele, którzy pozostali, trzymali dystans. Amanda zakładała profile w aplikacjach randkowych, ale zawsze nadchodził ten moment, gdy musiała wyjaśnić, dlaczego jest rozwiedziona, a prawda była zbyt upokarzająca. Próbowała ją bagatelizować, ale ludzie sprawdzali ją w internecie, dowiadywali się i znikali. Jake Sullivan po przeprowadzce do Portland nigdy więcej się do niej nie odezwał. Wymazał ten rozdział ze swojego życia. 2 lata po rozstaniu Trevor był już w pełni odbudowany. Mieszkał z Rachel, która dla tego związku przeprowadziła się do Seattle i zdobyła świetną posadę w dużej firmie technologicznej. Adoptowali Goldena Retrievera o imieniu Max. Trevor podróżował, pracował nad ekscytującymi projektami i wreszcie odnalazł spokój. Pewnego razu natknął się na Amandę w sklepie spożywczym w Bellevue.
Była sama, pchała przed sobą wózek. Wyglądała na wyraźnie starszą i zmęczoną. Ich spojrzenia się spotkały. Trevor skinął jej tylko grzecznie głową i poszedł dalej. Amanda stała jak zamrożona w alejce z nabiałem, patrząc, jak jej były mąż znika w oddali ze swoją nową dziewczyną. Oboje z czegoś się śmiali, byli szczęśliwi. Wtedy poczuła cały ciężar swoich wyborów. Test zazdrości ostatecznie coś udowodnił. Udowodnił, że utraconej godności nie da się odzyskać, zaufania nie da się odbudować, a niektóre spalone mosty zostawiają blizny na całe życie. Trevor odbudował swoje życie. Amanda wciąż płaciła cenę za 3-godzinne przedstawienie na przyjęciu urodzinowym. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeśli Wam się podobał, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowości. Do zobaczenia następnym razem.